Godziny najbardziej wrażliwe zostały całkowicie unieważnione i anulowane w najwyższym Trybunale Niebios, a teraz nie istnieje już żadna podstawa prawna ani duchowa, aby te wyzwania kontynuowały działanie w twoim życiu. Pozwól, aby ta potężna i wyzwalająca prawda przeniknęła głęboko w każdą komórkę twojego jestestwa, w każdy ukryty zakątek twojego serca, gdzie wątpliwość i strach próbowały zadomowić się na stałe, ponieważ ta nowa wolność, którą doświadczasz, ta niewytłumaczalna lekkość, która ogarnęła twój duch, ten głęboki pokój, który czujesz jak łagodny i leczniczy balsam na twojej zranionej duszy, nie jest odległą obietnicą, którą musisz czekać, aby otrzymać w jakiejś nieokreślonej przyszłości. To jest twoja obecna i aktualna rzeczywistość, coś, co dzieje się teraz, podczas gdy słuchasz tych słów, wpływając do głębin twojego ducha i już aktywnie transformując wewnętrzny krajobraz twojego życia, już malując twój wewnętrzny świat żywymi kolorami odnowionej nadziei i nowych początków, które Bóg ustanawia nad tobą. Istnieje piękny i tajemniczy paradoks w tym, jak niektóre z najgłębszych i najbardziej trwałych postępów w naszym ludzkim doświadczeniu nie przychodzą, gdy frenetycznie szukamy odpowiedzi, desperacko chwytając każdą możliwą rozwiązanie, próbując z całą naszą siłą intelektualizować każdy duchowy sekret i analizować każdą boską prawdę, aż dopasuje się idealnie do naszych ograniczonych kategorii zrozumienia. Zamiast tego te postępy często kwitną najpiękniej i najpełniej, gdy uczymy się świętej i często trudnej sztuki po prostu siedzenia cicho w obecności Boga, pozwalając, aby Jego prawda obmywała nas delikatnie, jak ciepłe i oczyszczające fale oceanu nieskończonej miłości, otwierając nasze serca i umysły na subtelne, ale niesamowicie potężne szepty tego, co Duch Święty cierpliwie i kochająco nam pokazuje, zamiast wyczerpywać się, próbując rozwikłać każdy złożony szczegół, używając tylko własnej siły i ograniczonego zrozumienia. Jeśli te słowa, które dzielę z Tobą w tym momencie, poruszają coś głębokiego w Twoim duchu, jeśli czujesz tę niezaprzeczalną i potężną rezonans, tę cichą, ale absolutnie pewną afirmację wibrującą przez całą Twoją wewnętrzną istotę, jak duchowy kamerton, który rozpoznaje częstotliwość boskiej prawdy, ten głęboki i niezachwiany tak, który echo przez każdą włókno Twojej egzystencji, potwierdzając, że ta wiadomość nie jest tylko ogólnym słowem dla mas, ale została specjalnie i intymnie przygotowana Przez Boga dla ciebie i dla unikalnej podróży, którą przechodzisz w tym momencie twojego życia. Więc zapraszam cię do zrobienia czegoś potężnego i transformującego dokładnie tam, gdzie jesteś teraz, w tym świętym momencie, który Duch Święty zaaranżował. Podnieś swój głos i oświadcz głośno z każdą włóknem przekonania, które istnieje w tobie, z jasną i zdeterminowaną intencją, która uwalnia duchową moc w atmosferze wokół ciebie. Pozwól, aby samo powietrze, którym oddychasz, wibrowało z tą wyzwalającą prawdą, która jest ustanawiana nad twoim życiem w tej chwili. Oświadcz teraz, że akceptujesz tę zmianę, którą Bóg ustanowił, że przyjmujesz tę wolność, która została zdobyta na twoją korzyść, że obejmujesz ten nową sezon, który już się zaczął, nawet jeśli twoje zewnętrzne okoliczności jeszcze nie odzwierciedlają całkowicie wszystkiego, co zostało transformowane w Królestwie Duchowym. Powiedz to jako osobisty dekret, jako świadome przyjęcie obfitej łaski, która została wylana na twoje życie, podczas gdy odpoczywałeś, ufając w ramionach Ojca Niebieskiego, który nigdy nie śpi i nigdy nie męczy się, pracując na twoją korzyść, nawet gdy nie jesteś świadomy wszystkiego, co On robi za kulisami twojej historii. A potem dziś wieczorem, gdy dzień delikatnie dobiegnie końca naturalnie i słońce zajdzie za horyzontem, malując niebo kolorami zakończenia kolejnego cyklu, gdy przygotujesz się do odpoczynku ponownie i oddasz swoje ciało i umysł w ramiona regenerującego snu, chcę Ci zaoferować to piękne i transformujące zaproszenie, które może stać się świętym rytuałem w Twoim życiu. Pozwól, aby ta modlitwa stała się potężną deklaracją Twojej wiary i Twojego niezachwianego zaufania do tego, który trzyma Twoje życie, Twój los i każdy szczegół Twojej przyszłości w swoich kochających i absolutnie zdolnych rękach. Ojcze Niebieski, uznaję z głęboką i szczerą wdzięcznością Twoją cudowną i transformującą pracę w moim życiu i w tym momencie świadomie i intencjonalnie uwalniam każdy strach, który próbował zakorzenić się w moim sercu, każdy niespokojny myśl, który szukał ukraść mój pokój, każdą cień zmartwienia, który próbował mnie związać i utrzymać w miejscu ograniczenia i małości. Uwalniam również wszystkie wątpliwości, które szeptały kłamstwa o Twoim charakterze i o Twoich obietnicach. Każde kwestionowanie, które próbowało podkopać moją zaufanie w Twoją wierność i w Twoją moc, aby całkowicie transformować moje okoliczności i moją przyszłość. Teraz z otwartym sercem i wolą poddaną Twoim doskonałym celom, odważnie i radośnie wkraczam w mój boski cel, W powołanie, które utkałeś kochająco w samej esencji mojego jestestwa od przed założenia świata i z absolutnym oczekiwaniem i niezachwianą wiarą całkowicie ufam, że mój cud, który już został wprawiony w ruch przez Twoją potężną i kochającą rękę, nie jest tylko odległym i mglistym snem, ale jest już potężnie i niezaprzeczalnie w drodze do pełnego manifestowania się w mojej widzialnej rzeczywistości. Pozwól, aby ta modlitwa stała się Twoją solidną i niezachwianą kotwicą, Twoim stałym i niezawodnym przewodnikiem przez każdy moment niepewności, Twoją pieśnią głębokiej wiary i szczerej wdzięczności, podczas gdy odpoczywasz w obecności bezwarunkowej miłości Boga, wiedząc z absolutną pewnością w najgłębszym Twoim duchu, że najlepsze, najbardziej chwalebne, najbardziej satysfakcjonujące i spełniające wszystko, co Bóg przygotował dla Ciebie, naprawdę jeszcze nadejdzie i w rzeczywistości już jest tutaj, zaczynając się rozwijać przed Twoimi duchowymi oczami, nawet jeśli Twoje naturalne oczy jeszcze nie mogą zobaczyć pełni wszystkiego, co zostało ustanowione. Jeśli ta wiadomość zapaliła coś w Tobie i czujesz powołanie, aby pomóc w niesieniu jej do innych ludzi, którzy również potrzebują usłyszeć, co Bóg mówi w tej godzinie, możesz zostać członkiem kanału i będziesz miał dostęp do spersonalizowanych emoji i ekskluzywnych wideo dla członków, a Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować budowanie tej świętej przestrzeni, gdzie życia są dotykane i transformowane przez moc Słowa Bożego. Albo możesz zostawić Super Thanks jako ziarno wdzięczności za to, co Bóg robi w Twoim życiu przez te wiadomości, ponieważ każde ziarno zasadzone tutaj staje się częścią cudu kogoś, kto zostanie osiągnięty i dotknięty przez wyzwalającą prawdę Ewangelii. Każda darowizna jest przeznaczona na utrzymanie kanału i generowanie nowych wideo, które będą kontynuować niesienie nadziei, wiary i transformacji dla tysięcy ludzi na całym świecie, którzy szukają autentycznego spotkania z miłością Boga. Nie pozwól, aby ten cenny moment, obciążony wiecznym znaczeniem, po prostu przeszedł obok ciebie, jak kolejna wiadomość, którą usłyszałeś i potem zapomniałeś, ale zamiast tego zrób intencjonalną pauzę dokładnie tam, gdzie jesteś teraz i świadomie wybierz wchłonąć wszystko, co zostało tutaj podzielone.
Zamknij oczy na chwilę, jeśli to pomoże uciszyć rozproszenia zewnętrznego świata, które ciągle konkurują o twoją uwagę. Oddychaj głęboko i powoli, pozwalając, aby powietrze wypełniło nie tylko twoje fizyczne płuca, ale także twój duch tą żywą i transformującą prawdą, która ma moc całkowicie zmienić trajektorię twojego życia. Pozwól, aby te słowa, to głębokie objawienie serca Boga dla ciebie naprawdę się ustanowiło i zakorzeniło w najgłębszych i ukrytych komorach twojego jestestwa, jak łagodny i ożywczy deszcz, który przenika spragnioną ziemię, przynosząc nowe życie i energiczny wzrost dla każdej części ciebie, która była sucha i potrzebowała odnowy. Bóg nie oferuje ci jedynie tymczasowej ulgi, która potrwa tylko kilka dni lub ulotnego momentu pokoju, który zniknie, gdy tylko zmierzysz się z następnym wyzwaniem życia. On aktywnie i kochająco uwalnia cię z tego wyczerpującego i niekończącego się cyklu własnego wysiłku, z tej miażdżącej i stałej presji próbowania orkiestrowania każdego wyniku, używając tylko twojej ograniczonej siły i niekompletnego zrozumienia sytuacji, z którymi się zmagasz. On zastępuje to ciężkie i męczące jarzmo twoich własnych, niewystarczających wysiłków łatwością nadprzyrodzonej łaski, tą niezmierzoną i niezasłużoną łaską, która jest prawowitym prawem urodzenia Jego ukochanych dzieci, tych, którzy zostali adoptowani do królewskiej rodziny nieba i teraz noszą imię i tożsamość dziedziców Króla Królów. Przekroczyłeś niewidzialną, ale absolutnie realną linię podziału w Królestwie Duchowym. Przeszedłeś święty próg, który oddziela stare od nowego, to, co było, od tego, co teraz jest. I chociaż twoje naturalne oczy nie mogą zobaczyć fizycznych śladów tej przejścia, twój duch wie i rozpoznaje, że coś fundamentalnego i permanentnego zmieniło się w atmosferze otaczającej twoje życie. Drzwi, które w pewnym momencie przeszłości wydawały się zamknięte i zapieczętowane przeciwko tobie, teraz zostały otwarte na oścież przez potężną rękę tego, który ma klucze do wszystkich rzeczy, ujawniając nowe i rozległe horyzonty możliwości, których nawet nie wiedziałeś, że istnieją lub że mogły być dostępne dla kogoś takiego jak ty. Te relacje, które niewytłumaczalnie się rozpadły, pozostawiając cię zdezorientowanego i być może zranionego, te możliwości, które wydawały się więdnąć i umierać tuż przed twoimi oczami pełnymi nadziei, pozostawiając cię z poczuciem straty i opuszczenia, to wszystko nie były okrutne wypadki losu, ani przypadkowe akty pecha, które po prostu się wydarzyły bez celu lub znaczenia.
Niebo celowo i strategicznie usuwało te specyficzne rozproszenia, które uniemożliwiłyby ci postęp do następnego chwalebnego poziomu, który Bóg przygotował, czyściło drogę z boską precyzją i odcinało to, co nie było przeznaczone do bycia częścią twojej następnej zwycięskiej sezonu, tworząc świętą i niezbędną przestrzeń dla poziomu celu, głębokiej radości i autentycznego spełnienia, który w przeciwnym razie całkowicie byś przegapił, gdyby te mniejsze rzeczy pozostały zajmując miejsce w twoim życiu. Wszystko to było i nadal jest częścią mistrzowskiego i doskonałego planu Boga, planu utkanego z nici nieskończonej miłości specjalnie dla twojego unikalnego i cennego życia. A teraz, mój ukochany bracie lub siostro w Chrystusie, w promiennym i pięknym świetle tej nieodwracalnej zmiany, która już została bosko ustanowiona i zapieczętowana nad twoim życiem, twoim świętym obowiązkiem nie jest cofanie się do fałszywego i ograniczającego bezpieczeństwa starych znajomych wzorców, ani uciekanie z powrotem do starych i zużytych narracji, które kiedyś definiowały twoje walki i ograniczenia. Twoim zadaniem teraz jest intencjonalne i świadome wyrównanie każdego aspektu twojego jestestwa, twoich celowych działań, twoich wypowiadanych słów i samych myśli, które wybierasz kultywować w cichym sanktuarium twojego umysłu z tą nową, chwalebną rzeczywistością, z tym wiecznym zwycięstwem, które już zostało potężnie i nieodwołalnie zagwarantowane dla ciebie w niebiańskich sferach, gdzie prawdziwe wyzwania są pokonywane i wygrywane. Idź w pokoju, wiedząc, że nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś wczoraj, że niewidzialny, ale permanentny znak został umieszczony na tobie przez sam palec Boga i że twoja przyszłość nie jest już poddana ograniczeniom twojej przeszłości, ponieważ Bóg, który zaczął to dobre dzieło w tobie, jest wierny, aby je ukończyć aż do dnia ostatecznego. Amen.